Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Jest bardzo wcześnie, tuż przed wschodem słońca. No może nie tak tuż, jakieś pół godziny jeszcze mamy do wschodu słońca. Może 20 minut. Przyjechałem w miejsce, w którym w zeszłym roku fotografowałem uszatkę błotną. No i mam nadzieję, że i wróci w to samo miejsce w tym roku, więc jest plan, tak jak wcześniej wspominałem, zrobić odcinek o uszatce błotnej. Mam nadzieję, że się uda. Póki co, nie sądzę, że uda mi się to za pierwszym wyjazdem, ale wpadłem na taki pomysł, żeby nie było takich długich przerw między odcinkami. Będę po prostu wrzucał filmiki takie patrolowe z poszukiwań uszatki błotnej i będę robił zdjęcia po prostu wszystkim ptakom, które się podwiną pod obiektyw. Także mam nadzieję, że to też będzie całkiem interesujące. Nie wiem, ile powstanie odcinków z patroli, nim uda mi się namierzyć uszatkę błotną. Mam nadzieję, że szybciutko damy radę nagrać film o uszatce błotnej. Niemniej jednak myślę, że filmy z patroli też będą interesujące, ponieważ jest w tym miejscu bardzo dużo różnego ptactwa, jak pustułki, kuliki wielkie, no i cała masa różnych siewkowców. Także no, mam nadzieję, że fajne, fajne ptaszki podejdą pod obiektyw i powstanie fajny odcinek. Także dobra, ja się pomału zbieram, dopiero przyjechałem, niewyspany, wyśpiochy w oczach. <laughs> Zacznę pakować i rozwijać, pakować, sorry, jest za wcześnie. Zacznę rozwijać sprzęt. No, kalosze muszę włożyć, bo tutaj jest naprawdę dużo błota, dużo, dużo rosy i no jak to uszatka błotna, jak sama nazwa <laughs> wskazuje, wybiera takie tereny, jakie wybiera. Także ja się wybieram i widzimy się już z pola. Czyż nie jest cudownie? Patrzcie. Naprawdę blisko przeleciały.
Mam matkę pod dupą, bo jest naprawdę mokro. Rosa jest spora. No i jest już zimno od ziemi, więc matka zawsze na propsie jesienią. Na razie, no tak jak mówiłem, sporo, sporo ptactwa wodnego. Uszatki póki co nie widziałem. O. Opa. Przegapiłem. Ostrygojady przyleciały. <laughs> Uszatki na razie nie widać, ale w zeszłym roku ona zawsze się pojawiała na wieczór, więc zobaczymy, ale wolę posiedzieć od rana. O, takie 12 godzin <laughs> w terenie. Dobra. Siedzę, patrzę, obserwuję. Jak się coś nawinie fajnego, to od razu będę wrzucał i nagrywał. Słońce już jest dość wysoko. Jest po 9 rano. Wciąż jest ok, ale już troszkę za wysoko. Zszedłem z rozlewiska. Tam jest taka przestrzeń otwarta, więc dość ciężko z takim mocnym słońcem. Niemniej jednak cały czas będę obserwował, czy nie pojawia się uszatka błotna. A teraz przejdę takim pasem pomiędzy trzcinowiskami i jest tutaj sporo, zobaczcie, krzewów typu dzika róża, głóg. Jest tutaj masa małych ptaków, więc która się pożywia tym głogiem prawdopodobnie. Więc przejdę się i zobaczę, co tutaj w trawie piszczy. A w międzyczasie cały czas będę jeszcze obserwować rozlewiska za uszatką błotną. A jest naprawdę cudowna pogoda, był bardzo rześki ranek. Teraz się już robi troszkę cieplej. Jest naprawdę, naprawdę idealnie na to, żeby spędzić tutaj 12 godzin z przyrodą. Cudownie. Jest po godzinie drugiej chwilka. Słońce ostro daje, no teraz wejdzie zaraz chmurki. No cóż, do tej pory jeszcze nie zauważyłem, nie wyleciała, ale to jest normalne. Ona, z tego co pamiętam, w zeszłym roku ona raczej wolała przed zachodem wylatywać, jak o wschodzie. Także, ale przyjechałem sprawdzić, bo co rok to wiadomo, to inaczej się to odbywa.
Do zachodu mam jeszcze jakieś 3 godziny, więc póki co robię zdjęcia i nagrywam małym naszym przyjaciołom. <laughs> Jest tutaj sporo bobrowatych, takich jak kląskawka i nie tylko. Tam hen w oddali widzę błotniaczki sobie latają i robią raz po raz popłoch wśród drobnicy i nie tylko, więc może troszkę tam podejdę, nie będę się zbijał za bardzo, ale troszeczkę sobie podejdę i zobaczę, co tam się dzieje z chęcią. No nic, no na razie wypatruję, zobaczymy przed zachodem, na pewno wam zdam relację jeszcze, co się dzieje zaraz przed zachodem, może się uda. Co dziwne, nie zauważyłem jeszcze żadnego kulika. W zeszłym roku było ich cała masa. Słyszę je, ale nie podrywają się póki co. No okej, tak mniej więcej będzie wyglądał plan na kolejne 3 godziny, 3,5 godziny, tak do zachodu. Na razie jest fajnie, cieplutko. Jest około 20 stopni, mi się wydaje. Troszkę jestem grubo ubrany, bo mam podpinkę, kurtkę przeciwdeszczową, bluzę i jeszcze pod bluzą koszulkę, <laughs> ale jak to mówią, lepiej się rozebrać, jak później zmarznąć. Tak więc wygląda sytuacja. O, właśnie wylądował kulik, a właśnie o tym mówiłem, widzicie? Dobra, kończę, bo na rozmowie to ja nic nie nagram. A chciałbym wam pokazać, bo to jest niezwykły ptak o bardzo pięknym, długim dziobie. <laughs> Podeszłem troszkę w inne miejsce, bo widziałem pustułka. Cały czas zawisała w powietrzu, więc pomyślałem, że podejdę i zrobię jej kilka zdjęć. I udało mi się nagrać naprawdę, naprawdę fajny, fajny moment, kiedy już po złapaniu nornicy przysiadła na słupku i zaczęła się rozprawiać z nią.
Jest godzina 3. No i siedząc sobie w tym miejscu, dosłownie o tam, nie wiem, czy widzicie na GoPro, to raczej nie będzie widać, jest taka linia drzew. Zaczęła lecieć sroka i dość dziwnie się zachowywała w powietrzu. Pomyślałem, że zrobię jej kilka zdjęć. No niestety miałem wybór nagrać albo zrobić zdjęcia. Wybrałem to drugie i zrobiłem jej kilka zdjęć i wiecie co, po przybliżeniu zauważyłem, że sroka leci też z nornicą w dziobie. Nigdy wcześniej nie widziałem i wygląda to dość interesująco. <laughs> Dajcie znać, czy widzieliście kiedyś srokę z nornicą. Kurczę, polowała jak sowa, albo jak pustułka, albo inne drapole. Choć wiem, że sroka to taki oportunista, co wszystko zeżre, prawdziwy pirat, wszystko rozwali, zje i tak dalej. No ale jeszcze w życiu nie spotkałem się, żeby leciała z nornicą w dziobie. Jest już po 17, zbliżamy się do końca dnia, fotograficznego dnia. Zbliżamy się ku zachodowi. Póki co uszatki nie zauważyłem. Mam nadzieję, że informacje, które dostałem, się potwierdzą, że to nie jest zmyślona historia. Znaczy ogólnie miejsce to na pewno w tym miejscu występuje, bo w zeszłym roku robiłem, ale mam nadzieję, że osoba, która powiedziała mi, że widziała ją, nie pomyliła się z innym ptakiem i że nie jest zbyt wcześnie na jej przylot. W zeszłym roku ją fotografowałem w grudniu. Od grudnia, ale dopiero się tak mniej więcej w takim terminie dowiedziałem, że ona tutaj jest. Co jeszcze? No wyleciał mi kulik, zrobiłem mu serię zdjęć, nie zdążyłem niestety nic nagrać. No zobaczymy. Wciąż mamy jeszcze jakieś pół godziny. Jeśli się pojawi, no to będę bardzo szczęśliwy. Zrealizuję moim zdaniem na pewno jeden z lepszych odcinków, który powstanie na tym kanale. Jeśli nie, no to będę przychodził i sprawdzał miejsce. No i tak mniej więcej będę też robił, jak teraz, będę po prostu robił filmy z patroli z tego miejsca. Do czasu, dopóki nie zrobimy uszatki błotnej.
Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za odwiedziny mojego kanału. Dziękuję Wam za subskrypcję. Wszystkich zachęcam do zasubskrybowania. Boże, jakie to jest ciężkie słowo dla mnie. Język mi się plącze. <laughs> I co? I widzimy się w następnym odcinku. Następnego patrolu za uszatką błotną. Dziękuję. Trzymajcie się. Hej.